Nazywam się Emilia Gorgol. O klubie Paco dowiedziałam się od koleżanki, która tutaj trenuje już dwa lata. Przychodzę do klubu około trzech dni.
Od trzech dni spotkałaś na sali treningowej Karolinę Michalczuk, byłą mistrzynię świata i mistrzynię Europy.
E, tak, zapoznałam.
Byłaś zaskoczona?
E, troszeczkę tak, ale znałam ją wcześniej z plakatów i poznałam ją w szatni.
Jakie to uczucie dla młodej zawodniczki, która rozpoczyna swoją przygodę z pięściarstwem, stanąć obok mistrzyni świata, mistrzyni Europy?
No zaszczyt, na pewno zaszczyt. E, myślę, że w przyszłości chciałabym być <laughs> taka mistrzynią Europy.
Myślisz o tym, żeby na poważnie trenować boks? Bo tak powiedziałaś, trenujesz od trzech dni.
No tak, właśnie zapisałam się i mam nadzieję, że w przyszłości osiągnę jakiś sukces.
Czy kiedyś już uprawiałaś jakiś sport?
E, w szkole podstawowej albo w gimnazjum piłka siatkowa.
Spodziewałaś się tego, że przychodząc tutaj spotkasz Karolinę Michalczuk, a także inne dziewczyny? Trenowały dzisiaj z tobą i Agnieszka, i, i Ola?
No, no nie spodziewałam się, że będzie aż tyle dziewczyn.
Mówiłaś rodzicom o tym, że chcesz trenować boks, że trenujesz boks. Co oni na to?
E, mówiłam rodzicom, no mama się śmiała, tata życzył mi powodzenia.
A czy ktoś z rodziny kiedyś trenował może boks, jakieś sporty walki?
Nie, ale tata ogląda w telewizji boks.